Cześć, z tej strony Maciej Kuchnik. Witam Cię w podcaście Rób WordPressa. Jeśli korzystasz z WordPressa, to na pewno znajdziesz tu coś dla siebie. Cześć, witaj w 16. odcinku podcastu Rób WordPressa. W tym odcinku chcę przybliżyć Ci nieco temat domen, serwerów DNS i hostingów. Zauważyłem, że jest to bardzo często poruszany temat przez początkujących użytkowników i początkujący użytkownicy WordPressa często mają problemy ze zrozumieniem tego, w jaki sposób te trzy elementy ze sobą współpracują. Zacznijmy od domeny. Domena to po prostu adres internetowy, pod którym dostępna będzie Twoja strona internetowa, a Twój WordPress. Na przykład moją domeną jest maciejkuchnik.pl, jest to domena z rozszerzeniem .pl. Oczywiście na rynku są dostępne różne inne rozszerzenia, na przykład EU, com, plus rozszerzenia typu blog, news i tak dalej. Oczywiście, żebyś mógł zarejestrować określony adres, musi on być wolny, czyli nikt wcześniej przed Tobą nie mógł zarejestrować tego adresu, no bo domena jest unikalna i nie może być dwóch identycznych domen. Jeśli chodzi o hosting, to najprościej mówiąc jest to po prostu miejsce udostępnione na serwerze firmy hostingowej, w którym możesz zainstalować swojego WordPressa. I takim elementem, który łączy domenę i hosting, czyli ten serwer, który ma określony adres IP, są serwery DNS. Serwer DNS to jest taki serwer, który zarządza wszystkimi adresami związanymi z daną domeną. To znaczy, wpisując w przeglądarkę adres na przykład maciejkuchnik.pl, przeglądarka odpytuje serwer DNS o IP serwera, z jakim się ma połączyć i serwer DNS zwraca przeglądarce już konkretne IP i przeglądarka łączy się do danego serwera. Krótko mówiąc, serwer DNS tłumaczy adresy z takiej formy czytelnej dla nas, czyli nazwy takiej domenowej, na przykład maciejkuchnik.pl, na jakiś adres IP, który obsługuje dany serwer. Jeśli domenę i serwer kupiliśmy w jednej firmie, to z reguły nie musimy zupełnie nic robić. Cały proces przebiega automatycznie i domena jest automatycznie konfigurowana do współpracy z naszym hostingiem. I w tym momencie po prostu po zakupie domeny ona jest automatycznie podpinana pod nasz hosting i możemy tam zainstalować naszego WordPressa. Bardzo często pojawia się takie pytanie, czy mogę mieć hosting w firmie A, a kupić domenę w firmie B, bo na przykład jedna z firm ma dużo korzystniejsze ceny domen, a druga firma ma fajne pakiety hostingowe, natomiast domeny są dosyć drogie. Oczywiście odpowiedź na to pytanie brzmi tak, możesz kupić hosting w firmie A, domenę w firmie B i nic nie stoi na przeszkodzie, aby taką domenę z takim hostingiem połączyć. Najprostszym sposobem na połączenie tych dwóch rzeczy, czyli domeny z firmy A i hostingu w firmie B, jest po prostu zmiana delegacji domeny. Dla przykładu ja wszystkie swoje domeny kupuję w OVH.pl, a z hostingów korzystam z bardzo różnych firm i na przykład mój blog maciejkuchnik.pl w tym momencie jest hostowany na Zenboxie, więc w konfiguracji domeny na OVH muszę zmienić delegację domeny na serwery DNS Zenboxa, czyli w przypadku Zenboxa będzie to po prostu ns1.zenbox.pl i ns2.zenbox.pl. I ten format NS1, NS2 jest, można powiedzieć, takim standardem branżowym i bardzo często właśnie w ten sposób te serwery DNS danych firm hostingowych są oznaczane, czyli to jest ten serwer NS1 i domena firmy hostingowej i NS2 domena firmy hostingowej i to jest taki, można powiedzieć, standard. Oczywiście zawsze, jeśli masz wątpliwości, jak te adresy serwera DNS wyglądają w przypadku Twojej firmy hostingowej, to zajrzyj do pomocy, bo zawsze te dane są publicznie dostępne i wręcz podane na tacy, nie trzeba ich nigdzie głęboko szukać. I w tym momencie po zmianie takiej delegacji domeny właśnie na serwery na przykład w Zenboxie, po czekaniu około powiedzmy 24 godzin, ta domena zaczyna już funkcjonować i kieruje na serwery Zenboxa. I to jest, można powiedzieć, taki najprostszy, najbardziej uniwersalny sposób, który rodzi najmniej problemów. W takiej sytuacji, gdy wydelegujesz domenę na zewnętrzne serwery DNS, to już zarządzasz wtedy całą strefą DNS, wszystkimi wpisami w DNS-ach zarządzasz już po stronie tej firmy, na którą wydelegowałeś obsługę tej domeny, czyli w moim przypadku, jeśli chciałbym dodać jakiś rekord do DNS-ów, no to muszę po prostu zalogować się do panelu Zenboxa i tam już zarządzam tą domeną. Natomiast jeśli chodzi o OVH, tam dokonuję tylko corocznych opłat tej domeny i to jest w zasadzie jedyna rzecz po stronie OVH, jaką robię. Inną konfiguracją, która też pozwala na jakby skierowanie ruchu na inny serwer, jest to taka konfiguracja, w której DNS-y zostają w firmie, w której wykupiliśmy domenę, na przykład tak jeśli już mówimy na moim przykładzie, no to w OVH wtedy zostają te DNS-y i ja wszystkimi adresami zarządzam już po stronie OVH, ale też nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wejść w zarządzanie strefą DNS i tam zmienić jakieś rekordy i przekierować na przykład rekord główny, rekord A na serwery Zenboxa. Przy czym tu już musimy zrobić przekierowanie na konkretny adres IP i musimy wiedzieć, po prostu znać adres IP naszego serwera. Ta metoda ma o tyle wadę, że często firmy hostingowe Dokonując na przykład jakichś zmian w infrastrukturze swojej, mogą zmieniać na przykład IP serwera i w tym momencie, gdy ta domena jest wydelegowana na DNS-y firmy hostingowej, no to ta zmiana zajdzie już tam automatycznie również w konfiguracji naszej domeny. Natomiast jeśli mamy tą domenę konfigurowaną po stronie OVH, tak jak w moim przypadku, no to muszę ręcznie wtedy zmienić adres IP, na który wskazuje dana domena, dany rekord. I dokładnie taką sytuację miałem z jedną z moich domen, gdzie właśnie to funkcjonuje w takiej konfiguracji, że DNS-y są obsługiwane przez OVH i dostałem informację od Zenboxa, że zmieniają po prostu adres IP z jednego z serwerów i muszę zmienić ręcznie w konfiguracji swojej domeny, aby strona działała nadal poprawnie. Tutaj warto jeszcze wspomnieć o tak zwanych rekordach MX. Są to rekordy odpowiedzialne za obsługę poczty. I zmieniając te rekordy, możemy po prostu zdefiniować serwery, jakie będą obsługiwały nasze maile. I tak na przykład jeśli chcielibyśmy sobie założyć Gmaila takiego podpiętego pod naszą domenę, tak jak ja mam właśnie maila w domenie indelso.pl, te maile są obsługiwane przez pocztę Google'a, przez Gmaila po prostu, no to wtedy muszę skonfigurować te rekordy DNS MX w taki sposób, żeby wskazywały na serwery Google'a. Wtedy jeśli ktokolwiek wysyła do mnie maila, no to właśnie serwer DNS podaje te rekordy i wiadomo wtedy, gdzie wysłać tą pocztę, do jakiego serwera ta poczta ma trafić, tak żeby finalnie dotarła do mnie. Jeśli wydelegujemy sobie taką domenę na przykład do Zenboxa, no to w tym momencie już to jest automatycznie konfigurowane i poczta będzie obsługiwana przez serwer Zenboxa, natomiast nic nie stoi też na przeszkodzie, żeby zmienić te rekordy i wydelegować obsługę tej poczty na jakąś inną usługę, na przykład na Gmaila. I wtedy mamy adres taki właśnie w naszej domenie, na przykład tak jak ja mam powiedzmy kontakt@maciejkuchnik.pl, no to właśnie taki adres może być również obsługiwany na Gmailu. Oprócz tych dwóch sytuacji, czyli albo DNS w firmie, w której kupiliśmy domenę, albo DNS w firmie, w której kupiliśmy hosting, może zdarzyć się również taka sytuacja, że serwery DNS będą jeszcze w trzeciej firmie i będą obsługiwane przez jakąś firmę trzecią. I nie tak dawno zdarzyła mi się właśnie taka sytuacja podczas migracji jednej ze stron. A sytuacja była tego typu, że domena była kupiona w firmie A, strona przez pewien czas funkcjonowała na serwerach firmy B.
I właśnie domena była wydelegowana na DNS-y w firmie B, natomiast finalnie stronę przenosiliśmy do firmy C. I w tej sytuacji przez pewien okres funkcjonowało to w taki sposób, że domena nadal była w firmie A, DNS-y były w firmie B, natomiast hosting był już w firmie C i cała procedura polegała na tym, że w firmie B w zarządzaniu tą domeną, w zarządzaniu strefą DNS po prostu trzeba było zdefiniować adres serwera firmy hostingowej C, na którą właśnie ta strona została przeniesiona. Oczywiście potem, aby uporządkować to wszystko i wyeliminować jakby tę firmę B, gdzie już klient nie miał żadnych usług, domena została wydelegowana na serwery DNS firmy C, czyli tej firmy, na której był hosting i na której finalnie ten hosting został. Tutaj warto wspomnieć jeszcze o tym, w jaki sposób możemy przenosić poszczególne usługi pomiędzy różnymi firmami. Oczywiście jeśli chodzi o hosting, no to kwestia skopiowania plików ze starego hostingu na nowy hosting, przeniesienia baz danych, ewentualnie przeniesienie kont e-mail, no i finalnie przekierowanie domeny na ten nowy serwer. Natomiast jeśli chodzi o domeny, oczywiście również mamy możliwość transferu między firmami i żeby wykonać taki transfer, musimy posiadać tak zwany kod AuthInfo. To jest taki kod, który musisz podać u nowego operatora domeny i ten kod zwykle jest wydawany przez firmę, w której aktualnie masz zarejestrowaną domenę. Tutaj procedury są bardzo różne, bo niektóre firmy sprzedające domeny udostępniają ten kod po prostu gdzieś tam w panelu klienta. Możesz sobie taki kod samodzielnie pobrać, a inne firmy znowu wymagają na przykład papierowych wniosków wysyłanych pocztą. I no, tu już w tym przypadku jest to proces trudniejszy i dłuższy, no bo ten wniosek gdzieś tam musi być przeprocesowany przez biuro obsługi danej firmy. Także generalnie jeśli chcesz przenieść domenę między operatorami, to nie czekaj do końca, gdy będziesz miał tam powiedzmy, nie wiem, tydzień, dwa, trzy do końca ważności danej domeny, tylko zadbaj o to wcześniej, bo sam transfer jest dosyć szybką procedurą i to dosłownie z dnia na dzień się robi, natomiast często jest problem z uzyskaniem tego kodu AuthInfo i tutaj może zejść kilka tygodni nawet w ekstremalnych przypadkach. Ale oczywiście można bez problemu sobie taką domenę przenieść od jednego do drugiego operatora. I tutaj jeśli chodzi o domeny, no to śmiało możemy kierować się ceną i kupować po prostu tam, gdzie taniej. To wszystko w tym odcinku podcastu. Notatki do tego odcinka znajdziesz na maciejkuchnik.pl/016. Jeśli masz jakieś pytania bądź komentarze do tematów poruszonych w tym odcinku, to oczywiście zapraszam do notatek i pod notatkami znajdziesz sekcję komentarzy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!